Cześć wszystkim, witajcie w materiale z gry Pentiment, nazywanej najlepszą produkcją na Xboxa w tym roku. No pod koniec roku wyszła, nie załapała się na The Game Awards, mimo że gra <laughs> wyszła 15 listopada, zgłoszenia były do 18, ale chyba jest za dobra, chyba ktoś tam nie chce, żeby się o tytuł ubiegała w momencie, kiedy mamy God of War, prawda, na rynku. Dobra, trochę tutaj zboczyliśmy z tematu. Pentiment, świetna ponoć gra, jeszcze nie grałem, jeszcze nie miałem przyjemności jej nawet uruchomić, szczerze mówiąc. Gra Obsidian Entertainment, studio odpowiedzialnego m.in. za Pillars of Eternity czy też Fallout New Vegas, ale także ostatnią survivalową grę, trochę mniejszą, Grounded, która się udała. No i to jest również taki trochę mniejszy projekt. Gra Josha Sawyera, który też jest bardzo uznanym projektantem gier. Przeważnie ten pan bardzo dobre dialogi pisze, świetne wręcz dialogi, chyba lepszych gier fabularnych ze świecą szukać tak naprawdę. Przejrzałem tak na szybko opcje, no dobra, no widzę, że tutaj raczej standard, aczkolwiek warto zauważyć, że mamy język polski pisany, mówionego nie ma w ogóle żadnego. No i jest opcja, żeby sobie trochę zmniejszyć, zwiększyć rozmiar czcionek, rozmiar tekstu, jeżeli to komuś tutaj przeszkadza. No dobra, nie zwlekając, może uruchommy już nową grę, Pentiment. Czytelniejsze czcionki. No dobra, fajny patent, mianowicie tutaj różni ludzie w zależności od klasy społecznej, pozycji, gdy się wysławiają, to ich słowa są opisywane nieco inną czcionką, czyli chłopi, czy też przedstawiciele monarchii, czy nawet kleru będą mieli inne czcionki. Aczkolwiek myślę, że na potrzeby tutaj naszej prezentacji sobie weźmiemy te bardziej czytelniejsze czcionki ujednolicone. Sprawdzimy, może będzie się trochę wygodniej czytało, no bo jednak chyba nie każdy jest obyty ze średniowiecznymi manuskryptami, po łacinie zwłaszcza. Dobra, co my tu mamy? Mamy kamień. A, dobra, kamień służy nam za gumkę, więc podejrzewam, że musimy tu zmazać ten tekst. Ciekawe. Takie poetyckie bardzo, wiecie. Zaczniemy od czystej karty. Zobaczmy, co tutaj ekipa z Obsidianu wymyśliła. Generalnie, no to gra może z jednej strony nie imponować grafiką, bo do God of War jest trochę daleko, nie oszukujmy się. Znaczy, że to jest gra dwuwymiarowa. Ale z tego, co widziałem, no to grafika prezentuje bardzo intrygujący styl, który przywodzi na myśl ilustracje ze średniowiecznych ksiąg i manuskryptów, co zresztą widzicie na ekranie. I myślę, że to wychodzi całkiem nieźle. No a te pierwsze zwiastuny, z którymi miałem do czynienia, Nasuwają raczej taką prostą konstrukcję świata, prostą konstrukcję scen, no ale zobaczymy, jak to będzie w praniu wyglądać. Bo też wiadomo, że na filmach wszystko wygląda trochę inaczej niż na ekranie telewizora w domu. No i też powiem wam, że takie przemyślenia mam odnośnie tej gry, mianowicie no często się ocenia filmy po reżyserze i że można poznać, kto reżyserował dany film. Myślę, że w podobny sposób moglibyśmy już zacząć mówić również o grach. Jako że to jest gra Josha Sawyera, w reżyserii Josha Sawyera, no to myślę, że na tym się powinniśmy skupić. A to jest akurat twórca, do którego mam naprawdę ogromne uznanie, więc liczę, że ta gra również będzie tak udana, jak jego poprzednie dzieła. No i też nie mogę uniknąć tutaj nawiązań do Torment Tides of Numenera, ponieważ to też jest gra bardzo mocno oparta na tekście, na czytaniu. Taka żywa książka, można by rzec. Chociaż w Tormencie można było jeszcze od czasu do czasu oddać się uciechom walki. No a tutaj tej walki prawdopodobnie, przynajmniej z tego co słyszałem, nie ma w ogóle. No ale spójrzcie na tę grafikę. Mówiłem, że jest prosta, no bo jednak czego się spodziewać po prawdopodobnie ręcznie rysowanych dwuwymiarowych tłach i to jeszcze w stylu średniowiecznym, ale jak to pięknie wygląda. Naprawdę tego na trailerach, na zwiastunach, na nagraniach nie widać. Na ekranie telewizora myślę, że to wygląda cudownie. Aż mam ochotę dotknąć tego płótna, powiem. Dobra, przejdźmy może do samej gry. Jak widzicie, zaczynamy w umyśle Andreasa, który jest artystą początkującym, takie mnie słuchy doszły. Coś tu mu się śni. Rozmowa o opacie. No dobra, wy to tutaj sobie poczytajcie, może nie będę wam za bardzo spoilował. Jeżeli chcecie, no to nie ma sprawy. Myślę, że te dialogi można... Lepiej będzie, jeżeli sami je poznacie. I całą historię. No ale tak się przyjrzyjmy, zobaczymy, ile tam w kilka minut tej gry zdążymy zobaczyć, jak to się prezentuje. No póki co zapowiada się nieźle. Święty Grobian, Sokrates, ksiądz Jan. No całkiem nieźle. Nie, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Początkowo myślałem, że ta grafika, choć intrygująca pod stylistycznym względem, no to, że to nie będzie aż tak dobrze wyglądało. A jestem pod wrażeniem. Naprawdę fajnie to się prezentuje na ekranie. Myślę, że warto spróbować. <laughs> Dobra, tylko miałem nie czytać tych dialogów, ale zwróciłem uwagę na to, że już Sokrates, który zresztą już w XVI wieku dawno nie żył, że on już tutaj narzeka, że kiedyś to było, w jego czasach to było, teraz to nie ma.
No ciekawie, ciekawie się to wszystko zapowiada. Myślę, że trochę więcej czasu w tej grze spędzę z pewnością, no ale dzisiaj zrobimy tylko taką krótką zajawkę, ponieważ ciężko jest pokazywać grę, która się opiera tak naprawdę na tekście, co nie? Nie będę was tutaj za bardzo męczył. Ale myślę, że warto spojrzeć, zobaczyć, czym ten tytuł jest. Oczywiście, jeżeli ktoś nie lubi czytać, no to może być ciężko. Naprawdę może być ciężko. Wiemy, że wiele osób odbiło się od choćby Tormenta właśnie przez to, że liczyli na jakiegoś klasycznego RPG-a, bo tak z wierzchu to wyglądało, a potem okazało się, że to jest jedna wielka książka, którą dość ciężko się czytało, a tam też niektóre dialogi chociaż były nagrane, tutaj tego w ogóle nie ma, więc nie ma jak posłuchać. Nie, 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 nie. To jest pewien <laughs> poziom psychodelii, którym się szczycili twórcy i artyści w XVI wieku. <laughs> Nie, pięknie, ale myślę, że tutaj miłośnicy historii, miłośnicy sztuki się odnajdą. No i czytelnicy zatwardziałe mole książkowe z pewnością. Ale już czuję, że ze świecą szukać drugiej takiej gry, naprawdę. W tej chwili mi nic nie przychodzi do głowy. Wiem, że tutaj Polacy tworzą też tytuł o podobnej stylistyce, ale o innej mechanice. Tytułu w tej chwili, przyznam się bez bicia, nie pamiętam. Nie dam się, opat nie będzie mną pomiatać, rzekł Andreas. No, Grobian zadowolony, święty, więc... <laughs> Nie, nie, to jest za mocne. Powiem wam, że tutaj naprawdę trzeba z trzeźwą <laughs> głową podchodzić do tego, bo w innym wypadku może być trochę ciężko. <laughs> Czy jak już słyszycie, te pierwsze wrażenia są dość pozytywne, dobry humor mam przy tej grze, naprawdę ta stylistyka ma coś w sobie, że buzia się sama uśmiecha. Natomiast no, chciałbym bliżej poznać tę historię, na razie jeszcze nie miałem okazji, dopiero się przyjrzymy. Coś tu się dzieje, dobra, obudziliśmy się. Ale w zasadzie zostaliśmy przez Ursulę, małą, rudą, obudzeni. Dzień dobry, Ursulo. Dzień dobry, Andruś. <laughs> Okej. Animacje też są dość urokliwe. Pora wstawać, zgadzamy się. Dobra. Część pierwsza, Baron, kwiecień, 1518 rok. W Bawarii jesteśmy, na terenie Świętego Cesarstwa Rzymskiego, tak zwanego kiedyś. Dziś to po prostu Niemcy. Co my tu mamy?
Picatrix, klucz Salomona. Heptameron, co ja tutaj czytam w ogóle? Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe słownictwo. Myślę, że tego więcej będzie. Naprawdę powinienem tu posprzątać. No ale widzicie, no, Andreas, artystyczna dusza, bajzel na biurku. Zgadzam się, ale opcji posprzątania póki co jeszcze nie ma. Tak sprawdzam, czy możemy jakąś kursorem ruszać, ale na razie to bardziej przypomina, no choćby The Walking Dead od studia Telltale. Chociaż nie, tam też był kursor. Mamy dziennik z zadaniami. Jeszcze kilka stron. Zaczynamy od tej pustej karty. Mapy są. Ciekawe, dobra. Trochę pustych rzeczy. Franz Bauer i wdowa Kemperin. Dobra, czyli mamy tutaj, podejrzewam, kluczowych NPC-ów, z którymi nam przyjdzie porozmawiać. Ponieważ Kowal, akuszerka, fajnie. I ponieważ to jest gra, która się toczy według intrygi, morderstwa. Tajemnicę będziemy próbowali rozwikłać, tyle wiem. No dobra, wiem jeszcze, kto padnie ofiarą tego morderstwa i kto jest oskarżony. Też mnie takie słuchy doszły, ale już wam nie będę mówił. Może do tego dotrzemy w ciągu paru minut, nie jestem w stanie powiedzieć. Porozmawiajmy może z małą Urszulą, wyjątkowo małą. No, dużo do powiedzenia nie ma. Nie, serio, to wygląda jak taki żywy obraz. Klara Ewa. Z Klarą może pomówmy w takim razie. Dzień dobry, Andreasie. Dobrze spałeś? Właściwie to tak. Dziękuję. Och, jak miło mi to słyszeć. Wiem, że wybierasz się do opactwa, więc spakowałam ci trochę jedzenia. Migdały, sery, trochę żyta, które tak lubisz. Od Albanów. Otto prosił, abyś dołączył do niego na obiedzie w opactwie. O kim jest Otto? Widzę, że <laughs> Otto ma jakieś znaczenie dla Ewy, pichcącej tam coś pysznego, bo się zainteresowała strasznie. No dobra. Jeszcze nie wiem, kim jest Otto, ale myślę, że się tego wkrótce dowiemy. Mamy jakąś przesyłeczkę. Pakunek. A ja będę chamem i kiwnę głową tylko. O. No i nie było animacji kiwnięcia, ale możemy sobie to wyobrazić. I jakąś prośbę mamy. Czy nie byłoby to zbyt wielkim problemem, gdybyś zapłacił czynsz za następny miesiąc? I gdybyśmy go podnieśli o 2 grosze? Widzicie, kiedyś podnoszono czynsz o 2 grosze. Patrzcie, jak ta inflacja od XVI wieku nas zjadła.
Peter aż od tego siwieje i to szybciej niż zazwyczaj. Tam go to zrozumieć, też mi się zdarza czasami siwieć trochę szybciej niż bym chciał. No, póki co powiem wam, że jestem mile zaskoczony, ponieważ w tych grach RPG fabularnych bardzo często polska wersja wygląda trochę koślawo. Czcionki są nie takie jak trzeba. Czasami brakuje znaków polskich diakrytycznych w słowach, albo z zupełnie innych czcionek się pojedyncze litery wyświetlają. Do dziś nie mogę przeżyć, że w Torment, w Planescape Torment, w miejscu, gdzie powinien być napis przewijaj tekst, pojawiał się zwój. W końcu po angielsku zwój i przewijaj. Scroll, to jest jedno i to samo. No tutaj na razie takich wpadek nie widzę, przynajmniej przy tych czcionkach. Także to jest na plus. Też całkiem przyjemnie wygląda, chociaż nie wiem, kto się zajmował polską wersją. Nie będę zgadywał. No dobra, ciężko nam będzie spłacić opactwo, jeżeli nie uzyskamy dobrej ceny u młynarza. No trochę nas tej roboty tutaj podejrzewam czeka, ale wiem, że też nie ze wszystkimi ludźmi się tutaj da porozmawiać, a rozmawiać trzeba, żeby różne wątki popchnąć naprzód. No i na tym tak naprawdę polega klucz całej gry, na rozmowach. Dobra, wydaje mi się, że możemy to zrobić. Spełnić prośbę Klary. No, ciekawie się tutaj to <laughs> zaczyna prezentować. Dobra, moi drodzy, nie przeciągajmy. Gra twórców Fallout New Vegas. Trochę mniejsza tym razem, ale to wcale nie musi być minus. Też nie jest tak, że to jest jakiś wykwit, że tak to ujmę, Game Passa, mała gierka wepchnięta tu na siłę, ponieważ to jest tytuł swoją drogą, który Josh Sawyer chciał stworzyć jeszcze w latach 90., jeszcze kiedy pracował w Black Isle. No wtedy niestety nikt nie chciał tego sfinansować, a tu proszę, dzięki współpracy z Microsoftem, dzięki Game Passowi, no w końcu miał okazję swoją dawną wizję zrealizować. Może nie jest to blockbuster na miarę Halo Infinite, ale myślę, że i tak spore grono fanów ten tytuł sobie zaskarbi. To jest doświadczenie jedyne w swoim rodzaju. Jeżeli lubicie poczytać, sprawdźcie tę grę, zwłaszcza że w Game Passie jest do pobrania, 5 GB zajmuje, czyli przy dobrym łączu będzie się 5 sekund ściągać, dosłownie. A myślę, że to jest przygoda, którą warto przeżyć, charakterystyczna z pewnością. No a jak już tutaj uporamy się z tą historią, poznamy wszystkie szczegóły, no to zajrzyjcie na Eurogamer Polska, tam z pewnością Kilka zdań już na poważnie, już bez przymrużenia oka, bez uśmieszków i heheszek postaramy się napisać. No na razie jest na to zdecydowanie za wcześnie. Także <laughs> dzięki Wam za uwagę. Do usłyszenia.